Ekstraklasie i całkiem przyjemny, można powiedzieć.
No, można tak powiedzieć. 3 punkty mamy, więc jesteśmy zadowoleni. Może nie z gry, ale z 3 punktów jesteśmy zadowoleni.
Jakie wrażenia po pierwszym spotkaniu w Ekstraklasie, po tych pierwszych 45 minutach, bo wszedłeś po przerwie?
Było ok, nie było dobrze, ale tak jak mówię, przegrywaliśmy 2-0, wygraliśmy 3-2, więc z tego się cieszymy. Z grania nie cieszymy się za bardzo, ale z 3 punktów się cieszymy.
No właśnie, co się stało w tej 75 minucie, bo nagle zupełnie odmienił się ten mecz. Wydaje ci się, że to zasługa tego pierwszego gola, że uwierzyliście wtedy, że jeszcze jest szansa, żeby tutaj przynajmniej punkt zdobyć?
No na pewno ta pierwsza bramka nam dała trochę otuchy, żeby dalej iść i zawsze jest ważne zrobić szybko bramkę i zrobiliśmy na 2-1 i później tylko dalej próbowaliśmy i no i udało się dzisiaj.
Jak wrażenia z otoczki ekstraklasowej, z tego, co się działo na boisku, twoje osobiste?
No trochę było walki dzisiaj, było trochę walki. Sędzia trochę może za dużo gwizdał, ale była walka i było fajnie grać.
Z jakimi nadziejami ty tutaj przyszedłeś do Pogoni? Jaki jest twój osobisty cel?
To osobisty cel, żeby grać jak najwięcej bramek i pomagać Pogoni i zobaczymy, jak to daleko to nam zajdzie.
A Pogoń co może w tym sezonie osiągnąć? No bo czołówka jest bardzo blisko, lider na punkt po tym spotkaniu.
No, ale my tu nie patrzymy dalej, tylko patrzymy teraz na następny mecz. Z Śląskiem gramy teraz i musimy wygrać, więc o to chodzi następny mecz.
A